Witajcie ludzie, z tej strony Zdzichu, a my sobie gramy w Robloxa i to jest tryb Guts and Powder, tam flaki proch czy coś tam. I są z nami, dzień dobry.
Ja?
Ja.
I?
I autystyk.
Trzy ja. Dobra. I tak ja gram piszczał kamenem i mogę zmieniać te muzyczki na różne polskie. I tak, trzeba budować tutaj. I chyba tylko my przetrwaliśmy?
Nie. Nie, wy coś innego graliście wtedy. Chyba jednak.
Gdzie ja mam to dawać?
O, koniki! Koniki przyjechały. A raczej odjechały. O co tu chodzi? O cofają.
Nie wiem.
Trzeba most zbudować.
I spierdzielają.
Nie wiem.
Tak, a ich zombiaki to nie ten. <laughs> Co on taki zmęczony?
To jest. Take Clawa Hammer.
A nie, dobra. Idę, niosę drewienko. Tylko czym się je wywala?
Jak się kurwa, jak się O, dobra, podniosłem, nieważne.
Beczkarz!
O nie, jak beczkasz, to nie fajnie. Czekaj, jeszcze jakie są muzyczki. Kalina Malina. Aha, tylko Kalina Malinę
A co ja mam z tym kurwa, co ja mam z tym kurwa kołkiem odjebać?
posadzić w ziemi, żeby rósł. O, kolczatkę ktoś stawił.
Most.
No.
O nie!
Nikt nie mógł, nikt nie potrafił tą beczkę trafić, serio?
Taki, gramy w taki tryb i w sumie się nie skupiłem na tym, że tak.
Dawaj kseren do góry, na most.
A szybko gonią mnie! A ja belkarzem jestem, tragarzem noszącym ważne rzeczy.
Cześć.
Uwaga. Pójdzie.
Szybko, szybko, szybko.
Uuu! Opancerzony.
Dość szybko idzie nawet budowa tego mosta.
Dobra, zdech.
Tylko ci, co budują w wodzie, to są bardziej narażeni chyba.
Uważajcie, by nie umrzeć zimna.
Postawiłem
Dużo ich chyba.
O nie!
Może przeżyjemy.
Uuu, beczkarze!
No, średnio jest trochę. Ja się tam nie pcham.
Widziałem to kurwa.
Pod mostem jest ich trochę.
<laughs> Beczka idzie od wody.
Daję wam boosta do tego, do przeładowywania.
O, pomocy!
Dzięki tym moim śpiewaniom. A w sumie wezmę Kalina Malina. Czego log? Jeszcze raz.
Trochę długi ten most trzeba postawić.
O, jestem bliski zamarznięcia na kość. Muszę się schować do shelterela. Więc muszę zaraz pójść się
A,
O nie, to ja zaraz
poshertlerować.
zajebiście!
zginę.
Nie umieraj, Łza.
Ale zimno mi jest.
Czego ten mi nie pomoże?
No i gówno.
I umarłem.
Umarłem.
Bo ten się przyglądał. I teraz... O. Co za chamstwo. Takie ludzie, takie ludzie.
O, beczka.
I chyba tylko ten został? No.
Ale to było kurwa
Wzięli go.
Dwóch tam.
piękne. O, beczka!
Wzięli go, wpierdzielili.
Trzeba tych shotgunami.
I kurde go rozsadziło.
W środku tu beczka wybuchła? Czy gdzie? Bo nie widziałem tego akurat.
Ale to było piękne.
Co się stało?
San Sebastian ja bym wziął, nie wiem czego.
Na autystyka szedł kurwa beczkarz.
Albo nie, Brezina.
I kurde jebnął mu z topora.
Brezina rematch.
I o, beczka! Rozsadziło go.
Tylko zmienię sobie tego.
Nie wiem, ja dostałem laga w chuj i nie wiem, co się stało.
ROBLOX wymagający.
Ja biorę sobie sapera, ażeby budować.
O, wezmę oficera. Chyba. Chyba mam oficera, nie wiem. Kogo mam? O, no.
Burberry Cat, coś tam, coś tam. O.
Słuchać mnie minionki. Budować mosta.
Młotek. Oj.
Supplies arrived. Zbuduj most.
Barykadę. Q. No. Q. Moja budowla. Oj.
Odnawiam, odnawiam. Tak, to ma sens. <clears throat> Ja tu robię takie ten. No, robię takie, żeby można było się schronić, nie? I tutaj troszkę tych zombiaczków na siebie biorę. Dzięki temu. Ciekawe, ile mam tego rzeczy, żeby móc budować.
Dobrze, Autistic, fujarkuj mi.
O, cześć!
Dobra, to może tutaj zrobimy E. No a i gryzą mnie.
A, zajebiście.
No i dupa.
Zimno mi jest!
Ale se pożyłem. Cudownie. A już miałem budować kolce. I się zesrało kakao. <laughs> Fajny jest ten. Jak tu wybiją szybę, to jest taki głośny głos zbijania tego szkła.
Gówno.
Taki głośny.
Mamo, pomocy!
Powodzenia tam.
O! <laughs> Od razu umarłem i się zrespiłem.
<laughs>
Teraz nie popełnię drugi raz tego samego błędu i zrobię dobrze.
O nie.
Ktoś moonwalkuje w drzwiach.
No widzę właśnie.
Ale zombie jest!
Właśnie uratowałem autistika. Się koleś zamienił. Koleś się zamienił w zombie. Nic nie można było z tym zrobić. Fajnie, ja ich tutaj skupiam na tym. Na
A, zajebiście!
Co się stało?
Kurwa, idę se kurwa kurwa z tym, z klockiem, kurwa tym logiem, nie?
No.
I mi wyskoczył kurwa ząbek z wody i mnie kurwa od razu... O, zajebiście, znowu to się kurwa stało.
<laughs>
kolczatki rozsypuję tutaj w kościele, ażeby być bezpiecznym.
Z prędkością downa kurwa zombiak mnie ładnie wpierdolił teraz.
Jakby co.
<laughs>
Tak, w kościele jesteśmy bezpieczni. Jakby co.
Jeszcze nie trafiłem w beczkę.
O nie, oni tu rozdupcają, ja muszę budować. Nożyczkiem, nożyczkiem. Właśnie w ten sposób. I w ten oto sposób jest coraz lepiej. Łatwiej się bronić i w ogóle. Bo ja, inżynierek, jestem mądry.
Owszem.
I zrobiłem dobrą ochronkę przed wszystkim. A już myślałem, że mi się skończyły te. Buduję i jak mogę. Naprawiam. Młotek nie staje. Tak, tu powinien być jeden chyba.
Fajnie, Huzar, że jak ja ci kurwa spektatuję, to ja mogę kurwa obracać twój model kurwa u mnie, nie?
<laughs>
I przez co dodawałeś te zombiaki dupą.
Aha. <laughs> Fajnie.
Ciekawie, ciekawie.
O, grab bandaż. No tu masz bandaże jakby co.
Ostawię tutaj jeszcze kolce, tak na wszelki.
Bo jak zbudujecie kolejną część mostu, to się zrespimy.
Gówno.
Jak to gówno? Czy co, że nie zbudujemy?
Trzeba młoteczkiem, Huzar.
W ostatniej chwili kolesia <laughs>
Nie mam młotka.
Tam leży młotek.
uratowałem.
O, istnieje.
Jak to budować?
Młoteczkiem.
Prawym wybierasz coś, a lewym napierdalasz. Napierdzielasz znaczy się. Family friendly content.
A, fajnie.
O, supplies have arrived, build the bridge. Czy się zrespili się ludzie?
No ładuj szyb. A, zrespiły się ludki, no.
Dobrze. Więcej rąk do bradzy. Bo ja tu ciężko pracuję. What is putis? Jak zwykle gówno powiadomienie.
Budować. No nie.
Rzucił się na kupę.
Ale zrobiłem. To jest bardzo fajne ten.
A ja muszę uciekać, bo mnie mroźno jest.
O, drabinka.
Mroźność. No, trzeba uważać na mroźność.
Cześć huzar, pyly.
E?
A wezmę...
Beczka! Dwie beczki.
Dobrze, że przez te barykady da się przechodzić. O nie. Where is moje kolce? Szybko budować kolce.
Pięknie.
Czy ja mam nieskończoność budowania? Tak się zastanawiam.
Mam jakiś ten, ograniczoną ilość masz w budynku.
Ale całe szczęście, że budowania jako takiego chyba nie.
No ja, to akurat za darmo.
A.
Gościu się fajczy na moich oczach.
Very good.
Zajebiście, nie?
Beczka.
O ja spierdzielam, bo coś ich nasrało.
A, zajebiście.
Bronię się w mojej fortecy nie do zdobycia. Won. Tak, tak to się gra. Bardzo fascynująco i fajnie. A że jestem Polaczkiem. Pomóżcie nam! O kurde.
A, jeszcze beczką napieprzyło.
Dobra.
Zajebiście w chuj, nie?
Barykadę stawiajcie szybko.
Buduję szyb... No już. Ku. Nie mogę stawić.
A zajebiście!
Ej, jestem w ścianie, bije mnie. Przy ławkach.
Ej, włączyłem szarżę.
Nie.
Puśćcie i gówno i zdechłem.
Ej, włączyłem szarżę.
Nie.
<laughs> Rzuciłem się na zombiaka i akurat był beczkarz i mnie rozpieprzyło na kawałki.
A, zajebiście, kurwa! Wy kurwiście!
Ojeju. Kogo tu tak gwałcą?
Ja.
<laughs> Tak troszeczkę się zesrało kakao. No ale chyba już ten...
Było tak blisko.
Chyba już w sumie pokazałem, co chciałem i raczej no... Jest git, także to chyba będzie już tyle tego dobrego.
Chyba tak.
No więc jeszcze powiedzcie, może macie jakieś swoje recenzje na temat tej gierełczki? Gierełczki?
Jest bardziej drewniana niż Gothic.
Gówno, nie polecam.
Dupa tam nieprawda.
<laughs>
W Gothicu nie ruszasz myszką postacią.
Jak nie? <laughs>
Musisz strzałkami obracać jak gówno.
Ale przecież jest myszka w grze i można myszką normalnie. To ty jakąś dziwną wersję z dupy grałeś chyba.
Dobra, dobra, jeszcze kiedyś zagram w Gothica, ale to kiedyś.
Ale tak, dobra, to już recenzję dostałem, tak? Czy to wszystko recenzja, na jaką was stać?
Tak.
Dobra, więc no, kończyć będzie trzeba, więc kończę.
Dobra.
Także żegnać się będę. Więc z tego to miejsca ludzi będę się z wami żegnał, więc komentation, subscription, łapkę w górę. Ja was proszę i zachęcam was do oglądania moich innych filmików z to gry i Grounds. Ja zatem czas się z wami żegnam. Także jeszcze wy?
Do widzenia.
No, mam.
Dobranoc.
No i tak, i
Jestem stary.
Jest.
nara.